Nikt z nas nie urodził się, żeby walczyć. Wszyscy my się urodzili, żeby żyć szczęśliwo, rozwijać się i edukować. Ale słuchajcie, my wiemy, jak wygląda nasz sąsiad, my znamy, że to, co nam teraz jest zaproponowane, to nie jest żadne omówienie, przemówienie i tak dalej. To jest propozycja kapitulacji, a to oznacza okupację, a my znamy, co się dzieje w okupacji.
Oczywiście.
Więc to są dziesiątki lat molestowania, katowania i zwłaszcza ludzi, którzy mieli głosy, więc ja po prostu nie, no, nie wiem. Nie wiem, co innego w tej chwili robić. To jest po prostu normalna reakcja na nienormalną sytuację, być po prostu razem tam. Zwłaszcza, że czasami teraz w mojej malutkiej jednostce mam dwójkę doktorów historii, więc sobie <laughs> gadamy o historii. <laughs> A przy tym wszystkim, że musimy być żołnierzami i żołnierkami i zajmować się zupełnie innymi rzeczami i poznawać zupełnie inne rzeczy. Więc
A skąd ty bierzesz w sobie nadzieję? Czy w ogóle siłę, tą rezyliencję do przetrwania kolejnego dnia?
z wdzięczności przed tymi, kto zginął. Bo oni mnie dali 9 lat, <laughs> 9,5 lat czasu na robienie tego wszystkiego, co robiłam. I teraz to, że gadamy, ma cenę. I to są życia konkretnych ludzi w tej konkretnej chwili.
Mhm.
Mam ogromny szacun do piechoty, bo ja zawsze powtarzam, że każda rewolucja jest bazowana na performacji ciałem. Ile ciał fizycznie przejdzie pod rząd, taki będzie efekt. Ile ciał będzie stało przez noc, czy 4 dni, taki będzie efekt. Więc performowanie ciał w skrajnym wyglądzie to jest niestety wojna, więc moim zdaniem stąd się bierze. Ja czuję naprawdę wdzięczność, że tak się zdarzyło, że ciągle, ciągle żyjemy, ale zdarzyło się przez to, że ktoś w tej chwili utrzymuje zło swoim ciałem co chwilę, więc stąd, no i rzeczywiście ja chyba dobrze sobie wyobrażam, czym możemy się zająć po zwycięstwu, <laughs> bo przed nami dużo praktyk rehabilitacyjnych, dużo takiej komunikacji siostrzeńskiej, pobratymskiej, takiego Że świat po zwycięstwu dla mnie wygląda takim, który będzie dążył do wsparcia. Więc może z tego dobrego rozumienia, czym możemy się wspólnie zająć po, to też się trzyma trochę w tym.
Mhm.
No i w ogóle chcę po prostu żyć. Ja kocham życie, ja uwielbiam podróże. Ja chcę do Indonezji pływać z żółwiami.
Z żółwiami, no.
Z żółwiami. Więc marzenia o pływaniu z żółwiami też mi pomaga. <laughs> Dużo planów.